Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam przyjemność przedstawić plan strategiczny Grupy Telekomunikacji Polskiej na najbliższe 3 lata, pozwalający nam zrealizować nową wizję naszej grupy w 2012 roku. Poprzednią strategię opracowaliśmy w 2007 roku. W ciągu tych 3 lat osiągnęliśmy większość z postawionych sobie celów. Utrzymaliśmy stały poziom przepływów finansowych oraz rating kredytowy. Rozwinęliśmy wiele nowych usług, w tym m.in. telewizję. Zaczęliśmy wprowadzać niezbędne zmiany w obszarze IT. Przeprowadziliśmy znaczącą integrację struktur organizacyjnych Telekomunikacji Polskiej i Orange. W tym czasie na świecie zaszło wiele istotnych zmian, zarówno dla branży telekomunikacyjnej, jak i dla całego rynku. Odpowiedzią na nie jest stworzenie nowej strategii Grupy TP. Dziś mamy jasną wizję naszej firmy. Postawiliśmy sobie 3 najważniejsze cele. Po pierwsze, osiągnięcie pozycji absolutnego lidera na rynku. Po drugie, stworzenie szerokiego wachlarza nowoczesnych produktów, doskonałego systemu sprzedaży, nowoczesnej infrastruktury, najlepszej obsługi klienta oraz organizacji złożonej z wysoce zmotywowanych pracowników. I po trzecie, zbudowanie firmy generującej stabilne wyniki finansowe i wypłacającej solidną dywidendę. Od 2008 roku warunki rynkowe ulegały stopniowemu pogorszeniu. Niesprzyjające regulacje, większa ilość graczy rynkowych oraz mniej korzystne otoczenie makroekonomiczne. Wszystko to miało wpływ na nasze wyniki. Przewidujemy, że rynek telekomunikacyjny w Polsce w 2010 roku odnotuje niestety kolejny spadek. Powrót do tendencji wzrostowych nastąpi w przyszłym roku i będzie kontynuowany w latach kolejnych. Nowy plan strategiczny na lata 2010-2012 opiera się na 3 filarach. Pierwszy filar to skoncentrowanie się na kluczowych rynkach, czyli na rozwoju telefonii stacjonarnej, komórkowej, na dostępie do internetu oraz telewizji. Dzięki podpisanemu w ubiegłym roku porozumieniu z regulatorem mamy absolutną szansę na stabilizację otoczenia rynkowego oraz na uniknięcie destrukcyjnego dla naszej grupy podziału. To porozumienie otwiera nam też drogę do dokonania nowych, niezbędnych inwestycji w infrastrukturę. Drugi filar naszego planu to przyjęcie inicjatywy na rynku telekomunikacyjnym. Chcemy i musimy powrócić na naturalną dla TP pozycję lidera we wszystkich obszarach naszej działalności. Wiemy, jak to osiągnąć. Dla każdego segmentu rynku mamy przejrzysty plan działania. W telefonii stacjonarnej naszym celem jest znaczące wyhamowanie tempa kurczenia się bazy klientów. W telefonii komórkowej do końca 2011 roku chcemy i będziemy numerem 1 pod względem przychodów. W szerokopasmowym internecie kładziemy szczególny nacisk na odbudowę wiodącej pozycji w 10 największych aglomeracjach Polski. W ciągu 3 lat chcemy dotrzeć z naszą ofertą telewizyjną do miliona klientów.
Wyznaczyliśmy konkretne zadania dla poszczególnych działów grupy. Dla marketingu kluczowym zadaniem będzie prosta komunikacja z klientem w zakresie produktów, taryf i usług. Będziemy konsekwentnie umacniać na rynku markę Orange. Od strony operacyjnej w ciągu 2 lat o połowę skrócimy czas wprowadzania na rynek nowych produktów. Dla sprzedaży nowy plan strategiczny oznacza wprowadzenie na masowy rynek zintegrowanego modelu dystrybucji, znanego Wam już z rynku biznesowego. Dla zespołu obsługi klienta głównym zadaniem jest wdrożenie najnowszych rozwiązań, których celem jest zadowolenie klienta, a co za tym idzie jego długoterminowa lojalność. Temu będzie służyć dalsze wdrażanie projektu Next Generation Customer Care. Trzecim filarem naszego planu strategicznego jest szybka zmiana modelu operacyjnego grupy. Oznacza to, że grupa TP będzie działać jak mała, elastyczna firma, błyskawicznie reagująca na zmiany w otoczeniu rynkowym. Aby zrealizować naszą wizję, musimy zreformować systemy informatyczne, zmienić sposób działania, uprościć skomplikowane procedury, a tym samym zmniejszyć koszty i zwiększyć satysfakcję klienta. Tylko wtedy możemy skutecznie konkurować na rynku. Budowa pozycji lidera i wdrażanie nowego modelu operacyjnego wymagają pełnego zaangażowania wszystkich pracowników, was wszystkich. Zaprojektowaliśmy nowe systemy premiowe dla top managementu, bezpośrednio powiązane z celami strategicznymi grupy. Naszą wspólną ambicją jest objęcie systemem motywacji jak największej liczby pracowników. Wszystko to odbędzie się oczywiście z zachowaniem tradycyjnie dobrych relacji z partnerami społecznymi. Ten rok będzie trudny pod względem przychodów, ale pierwsze efekty programu transformacji grupy już będą widoczne. Stabilizacja przychodów i poprawa marż nastąpią w przyszłym roku i w latach kolejnych, ale nasi akcjonariusze mogą się czuć w pełni bezpieczni. Realizacja naszej strategii gwarantuje im utrzymanie przewidywalnej dywidendy, a grupie TP dobrej kondycji finansowej. Rynkowa i finansowa wiarygodność są warunkiem, absolutnym warunkiem bezpiecznej realizacji naszych zamierzeń. Celem planu strategicznego jest nowa grupa TP Orange. Firma sprawna, nowoczesna i przewodząca rynkowi. Jestem pewien, jestem przekonany, że dzięki maksymalnemu zaangażowaniu wszystkich pracowników, was wszystkich, z sukcesem zrealizujemy naszą wizję. Halo?